Cześć! Chciałam Was dzisiaj zaprosić do zrobienia bardzo uniwersalnego dania, zarówno jesiennego, jak i zimowego i wiosennego, do zrobienia fasolki po bretońsku. A ja jestem Sylwia, nagrywam filmiki różne gastronomiczno-edukacyjne z różnymi przepisami. Moje przepisy są proste, łatwe, niedrogie, takie właśnie jak ten przepis na fasolkę po bretońsku. I teraz, co potrzebujemy do zrobienia tego pożywnego, pysznego dania? Potrzebujemy oczywiście fasolę. I tą fasolę możemy jakby uzyskać na dwa sposoby. Jeden sposób jest trochę trudniejszy, ale tańszy. To znaczy gotujemy fasolę. Taką suchą fasolę kupujemy na przykład w Lidlu. Nie wiem, ile kosztuje, bo specjalnie zostawiłam sobie kupon, ale się okazało, że chyba ją ukradłam, bo pani mi nie policzyła, bo nie ma jej na tym bonie z kasy. No, kupujemy taką fasolę w Lidlu, to jest opakowanie półkilogramowe. Ja ugotowałam pół tego opakowania, więc zobaczcie, jak ona urosła. Ja myślę, że więcej niż 5 zł taka paczka fasoli nie kosztuje, chociaż teraz poszło wszystko w górę. To sobie wyobraźcie, że na jedną porcję, na jeden garnek fasolki po bretońsku potrzebujemy pół tego opakowania, czyli no około 2,50, tak myślę. I jak się gotuje fasolę? Może tak powiemy. Fasolę najlepiej jest namoczyć, najlepiej na 12 lub 24 godziny, czyli po prostu suchą fasolę zalać wodą. Jak ona sobie cały dzień postoi, no nic nie musimy z tym robić, cały dzień na całą noc sobie postoi, to dobrze jest przepłukać i odlać tą wodę, wtedy podobno są mniejsze wzdęcia, poza tym podobno fasola jest zabezpieczana jakimiś różnymi środkami, żeby nie pleśniała, nie psuła się i tak dalej, a odlewając tą wodę i dając świeżą, jakby to wypłukujemy, czyli przepłukać i gotować. I ta fasola gotowała bez soli, bez soli. Zalać tak, żeby było 5 cm powyżej fasoli i gotować. Ta się gotowała niecałą godzinę. Najpierw 15 minut na dosyć dużym ogniu odkryta, potem zmniejszyć, przykryć i gotować, tak jak mówię, około gdzieś godzinki. I mamy wtedy dosyć sporo tej fasolki. Drugi sposób jest prostszy, ale trochę droższy. Kupujemy sobie fasolę w puszce. Ja akurat tutaj kupiłam fasolę w sosie pomidorowym już gotową, ale też jest taka zwykła biała fasola. Ta puszka kosztuje gdzieś w granicach 2,30 i na ten garnek potrzebujemy około 3 puszek. Więc no, troszeczkę nam wyjdzie drożej, jak ktoś bardzo oszczędza. Chociaż z drugiej strony co, oszczędzamy na gazie, tak? Czy na prądzie? No to nie wiem, jak to jest, na czasie na pewno. Jednak ta ugotowana własnoręcznie jest smaczniejsza, bo ta jest dosyć miękka, więc ją w ostatniej chwili trzeba dodać, żeby nam się ciapaja nie zrobiła, a ta ugotowana własnoręcznie jest twardsza. Co jeszcze potrzebujemy do zrobienia fasolki? Potrzebujemy mięsko.
albo kiełbaskę. Ja tutaj mam, to było zamrożone, jakaś taka szynka czy coś, nie wiem. Zamroziłam, zapomniałam, stwierdziłam, że to muszę wykorzystać. I tutaj są 3 laski kiełbasy śląskiej. Moim zdaniem to wystarczy. Pół cebuli, a tu starłam, jak ktoś nie lubi, to nie musi, ja zawsze przemycam warzywa. Tutaj starłam jedną marchewkę, kawałeczek selera i pół dużej pietruchy. I to fajnie dodaje smaku, a też zagęszcza fasolkę, bo fasolka, no to wiecie, to jest takie danie jednogarnkowe, ni to zupa, ni to drugie, nie? Dobrze, no to zaczynamy od tego. Aha, i jeszcze, przepraszam, potrzebujemy, ja tutaj mam dużo przecieru pomidorowego, takiego dosyć rzadkiego. To jest przecier robiony przez moją mamę, ale no jak najbardziej można kupić passatę tą w kartoniku, czy w puszce, czy w czym tam kupujecie. Ale tych pomidorów troszkę trzeba. Ja leję troszeczkę oleju. No i teraz na odrobinie octu przesmażamy to nasze mięsko lekko. Boże, octu, co ja mówię? Oleju. Słuchajcie, też nada się bardzo fajnie jakiś boczek wędzony, jakieś resztki wędlin zapomniane, bo to też może być takie resztkowe, takie zero waste'owe danie. Co tam macie? No ale no to no fasolka po bretońsku jest zdecydowanie daniem mięsnym. Można pewnie też zrobić bezmięsne, ale to już nie będzie chyba fasolka po bretońsku. I to teraz ładnie przesmażamy. Kiełbaska już się trochę podsmażyła. No, opuściła trochę wody, wiecie, oszustwo. I teraz dorzucam jeszcze tak troszkę, żeby nam się przedusiło to te warzywa. No widzicie, ja sam sporo dałam, ale nie musicie dawać, ale to naprawdę jest fajne, bo to mało, że zagęści bardzo ładnie, to jeszcze daje fajny smak. Więc teraz dalej dusimy warzywka i zaraz Wam pokażę, jak one się uduszą. Dobrze, i tak już nam się tutaj poddusiło fajnie. Poddusiła nam się kiełbaska i ta szynka i warzywa. I teraz zaczynamy gotować już. Czyli bierzemy jakiś większy garnek trochę. Ten jeszcze nie jest tak duży, no ale powiedzmy, że o, gdzieś nam kiełbasa spadła. Psa nie mamy, ale powiedzmy, że już jest wystarczający. Dobra. Troszkę podlewamy wodą, ale nie za dużo, bo będziemy jeszcze dodawać przecieru albo soku pomidorowego. Więc tak tylko odrobinkę, żeby nam przykryło. I teraz trochę doprawiamy. Ja na razie nie daję soli, bo ta szynka, którą skroiłam, ona była, jak ją próbowałam, strasznie słona. Ale no potem może tej soli dodam, na razie czekam. I teraz tak, co ja daję? Daję ze 4 kulki ziela angielskiego. Daję ze 3, ze 4 liście laurowe.
I teraz są takie zioła bardzo fajne, no dobra, powiem, firmy Prymat. To się nazywa zioła kuchni polskiej. One bardzo pasują do tego typu potraw, bo chyba ta fasolka po bretońsku to jest tak prawdę powiedziawszy bardziej polska niż bretońska. Też bardzo fajnie pasują do wszelkich takich polskich zup. Też można ostatecznie sypnąć do rosołu, jak ktoś nie ma za dużo warzyw, więc naprawdę bardzo polecam tą przyprawę. Dodaję też papryki wędzonej. Papryka wędzona zawsze pomaga złapać taki smak umami we wszystkich, i to tak tej papryki to taką łyżkę ja bym dała czubatą, we wszystkich mięsnych i bezmięsnych potrawach, które mają mięsne udawać. Na przykład jakbym robiła fasolkę po bretońsku bezmięsną, to bym dała bardzo dużo tej papryki wędzonej, bo to zawsze właśnie ten smak taki daje w tym kierunku mięsnym. No i daję majeranek. Najpierw na początku troszeczkę mniej, a za chwilę dodam więcej. I czekam, aż to się troszkę podgotuje i dodam za chwilę fasolę. Trochę nam się podgotowały warzywa z mięskiem i teraz dodaję ugotowaną fasolkę, albo jak ktoś ma fasolkę z puszki, to dodaję fasolkę z puszki. Teraz troszkę zamieszamy i będziemy dodawać przecier czy sok pomidorowy. I teraz to się musi ładnie wszystko podgotować. Oczywiście jeszcze można przyprawić. Nie wiem, ile tak dodać przecieru, to zależy kto jak lubi i czy ma passatę, czy ma przecier, czy ma sok, ale myślę, że takie 250 gramów to powiedziałabym, że jest to minimum. Przecier oczywiście dodajemy tak w miarę pod koniec, z tego względu, że jak coś ma się nam jeszcze dogotować, coś jest jeszcze zupełnie twarde, to w kwaśnych pomidorach będzie się dłużej gotować. No i teraz dalej gotujemy. Może być pod przykryciem, na wolniejszym ogniu, żeby wszystko nam się ładnie wymieszało, żeby nam smaki się wymieszały. Oczywiście taką fasolkę po bretońsku fajnie jest ugotować albo dzień wcześniej, albo na 2 dni. Jak ona postoi, jest jeszcze smaczniejsza. No i wiadomo, jak już gotujemy tą fasolę prawie godzinę, to może warto więcej zrobić. Też się bardzo fajnie mrozi. Słuchajcie, i już fasolka nam się ugotowała. Ona się jeszcze tak gotowała ze 45 minut. Tak jak mówiłam, te warzywa pięknie zagęściły. Oprócz tego no też trochę fasola zagęściła. Tutaj nie ma grama mąki. To wszystko to są warzywa i jakby to gęste z fasoli. No i z tego 250 gramów suchej fasoli plus Dwóch czy trzech lasek kiełbaski i odrobiny wędzonej szynki, którą znalazłam w zamrażalniku, tudzież trochę przecieru pomidorowego ze słoika. Wyszło nam bardzo pożywne danie. Cały garnek, no dla bardzo głodnej rodziny na jeden dzień, dla mniej głodnej na 2 dni, może nawet, no może na półtora. I już Wam tutaj prezentuję. Próbowałam, jest pyszna. Ale takie dania jednogarnkowe są lepsze zazwyczaj na drugi dzień. Jak te smaki wszystkie przejdą. Ja jeszcze dodałam troszeczkę czosnku, bo wydaje mi się, że to pasuje. Ale jak ktoś nie lubi, no to też nie musi, nie? No fasolka po bretońsku musi być nie tak jak zupa, tylko musi być gęsta. I taka jest. Proszę bardzo. Moim zdaniem pycha. Nałożyłam taką miskę, a zobaczcie, ile jeszcze w garnku zostało, nie? W takim razie bardzo polecam takie kryzysowe danie. Można też bez gotowania fasoli zrobić i zrobić z fasoli z puszki, a można też ugotować całe pół kilo fasoli, to co się kupuje, to opakowanie, i zrobić cały wielki garnek i ewentualnie zamrozić albo jeść z rodziną 3 dni, jeżeli lubią. W takim razie gotujcie fasolkę po bretońsku. A jak ktoś wie, skąd pochodzi nazwa fasolka po bretońsku, to niech mi da znać. Bo ja jestem ciekawa, mnie to fascynuje, skąd to się wzięło, no bo chyba nie z Bretanii. Na razie, cześć, pa!